Siema, ja jestem Debore, a w dzisiejszym odcinku z serii Od zera do goonsa założę sobie postać na oczywiście świecie Majuna i Mitus More. Dobrze. Tak. Postać zakładam dla... Po prostu będę nagrywać takie różne filmiki w stylu tego, że po prostu tylko to będzie expienie, to nie będzie żaden Mix 2, nic w stylu, nie będę się zatrzymywać na żadnych tam poszczególnych E2. Ojejku, gdzie jest mój koszyk? Znaczy się skrzynia. O, idziemy kupić EQ. No, mam taki po prostu zamiar, że jeśli po prostu jeśli będę zmieniać expo, to nagram z tego filmik. Na goonsa po prostu zachęcił mnie kolega, bo się pytał, czy na świecie Berus wybijamy na goonsa. To powiedziałem, że na pewno nie, to jest niemożliwe. Na Berusie nie wbijam na goonsa. Ale powiedziałem, że może zrobię jakąś nową serię, coś w tym stylu, że tam po prostu będę nagrywać od zera do goonsa, tak jakby mini, tak jakby to powiedzieć. Tak po prostu takie normalne odcinki, na których będę tylko expić, nie? Idę się jeszcze uleczyć. No jak wiecie, no to jak już wbiję na tego goonsa, to jest oczywiście świat Majuna, to nie będę, tutaj nie ma żadnych redów ani nic w tym stylu. Jak będę zarabiać hajs, no to hajs będę zarabiać tak po prostu na EQ i to wszystko, bo ja tutaj mam zastępcę, rozumiecie? I z tym zastępcą jestem dosyć tak jakby dobrze zgrany, no jeśli on nie gra, to ja po prostu cały czas spędzam na jego postaci, tam ekspię swoją i logam u niego po postkach. Wydaje mi się, że to po prostu będzie taki coś w stylu tego, że będę chodzić, o, już czwarty, <laughs> że będę chodzić sobie po prostu zarabiać normalnie hajs. No, bo on jak wiecie ma 101 level, potępiony Wiusen. Tutaj takie, zrobiłem sobie taką listę, o czym będę mówić, bo tutaj akurat dosyć tego jest dużo. No to co mam zamiar kupić, tak żeby do EQ, tak jakby po prostu, żeby jak najszybciej wbijać. No słuchajcie, na pewno unikaty z goblinów, unikaty z Sarmusa, nie wiem, unikaty z przewodnika, chociaż nie wiem, czy one mogą być drogie dosyć. Chociaż oczywiście to jest Majuna i to jest tanio, więc wydaje mi się, że będzie dosyć dobrze. O, tu kupię sobie jeszcze tą... O tak. No, kupię sobie jeszcze tą zbroję. I ten naszyjnik mi się wydaje, że będzie dobry. O, oczywiście jeszcze hełm sobie dokupię, bo... A nie, hełmu nie dokupię.
Nie starczy to wszystko, no to bierzemy. Oczywiście zdejmujemy tą broń, bo patrzcie, jak mi atak wzrósł. Z tą bronią 6, z tą 46. No. A Jezu, już to chciałem. <laughs> Już to chciałem tak jakby sprzedać. No to dobra. Po prostu teraz drugie takie pytanie, no to na co zbieram od zera? No to będzie coś w tym stylu, że zbieram na EQ na level 100, do 163. Goons ma 150, jak pewnie nie wiecie, no to jeśli wiecie, no to musicie wiedzieć, że on ma tam 150. Jeśli tam nie wiecie, no to Jezu. Dodam jeszcze tutaj, że na 160 level to spróbuję wbić coś w stylu no tak miesiąca, 2 miesięcy. Będę dosyć dużo expić, normalnie po 6 godzin dziennie. I oczywiście tam jeszcze na questach i tak dalej. Chciałem też dodać, że questów robić nie będę. No bo po prostu tam oczywiście te takie podstawowe, no ale te dzisiaj dostaję dużo expa, to zrobię je i po prostu ich zostawię. Już nie będę miał wyczerpa, to dopiero zacznę i tak robić, żeby tam, no żebym expił tyle, ile mógł. No i wystarczy, o, i zrobię, tak to będzie coś w tym stylu. Expić, expić, będę expić. Potem jak już jakby skończę expo, skończę expo, bo już nie będę miał wyczerpa, to po prostu tak, czekajcie, mam tutaj, o Jezu, tutaj mam speedseller. Dobra, jakiś z tym. To po prostu będę robić questy, na które potem tam będę odbierać nagrody następnego dnia, coś w tym stylu. No, Jezu. Sobie pomyślałem o speedseller i zaraz mi się questy przypomniały. Pamiętam, że kiedyś sprzedawałem, robiłem questy i sprzedawałem różne itemki z depozytu. No ale dobra, to już w ogóle inna historia jest. No tak jak mówiłem, to będę grać tak po co najmniej 6-7 godzin dziennie. Filmik będę wrzucać tak jakby co z tej serii oczywiście będę wrzucać tak co 2-3 dni. No i <laughs> też oczywiście się muszę tutaj pochwalić. <laughs> Słuchajcie, padłem na Berus. No, wbiłem 46 na speedzie i w bardzo fajny sposób padłem. No, zrobiłem to w taki <laughs> sposób akurat, że poszedłem sobie na expo, wpadł po mnie 6-9 łowca. A w ogóle ja na początek zauważyłem, że to jest 4-9 łowca, rozumiecie? A że on miał EQ, nie, on miał EQ pokazane takie na 50, coś w tym stylu. Nie wiem, w ogóle mi się nie skojarzyło, że on jako na 49 może EQ nosić na 5-2, 5-3 i takie różne. I go, słuchajcie, zaatakowałem. <laughs> On do mnie, że ten jak to, haha, co ty robisz? No ja też się tak pomyślałem, nie skumałem w ogóle, o co mu chodzi, nie? Tak potem tak patrzy, o Jezu, o Jezu, 6-9, nie? Patrzę, on dosyć takie niezłe EQ miał, bo SA to miał całkiem sporo.
I w ogóle tak się aż normalnie się naprawdę aż się zdziwiłem. Tak patrzę, patrzę, nie, on mi krytyki tak po 2K, no ale to tam przewaga jest duża. No i on mi tak krytyki sadzi, sadzi i tak cały czas. Tak, kurde, no, trochę lipa, tak sobie pomyślałem. No ale dobra, co mi szkodzi. Chciałem też tutaj powiedzieć, że tutaj oczywiście założę klan pod Gonsa. Wydaje mi się, że to nie będzie taki głupi pomysł, bo będę sobie chodzić tutaj z klanem, tam będziemy go bić, bić i tam do oporu, aż legi polotamy jakieś. Oczywiście każda osoba, która ma tutaj jakąś postać, nawet 50 level, niech napisze do mnie, to oczywiście tam zaprosiłem do znajomych, pogramy sobie razem, coś tam porobimy. Jeśli macie jakieś temki na wojownika, tam oczywiście to mogę od was odkupić. Ci to tam chcą, to mogą mi je oddać, jak tam wolicie, mi to tam naprawdę wisi. Hajsu będę trochę miał. Tylko zastanawiam się, na jakim levelu się zatrzymać. Na pewno zatrzymam się tak na, nie wiem, może tam w kilka, no tak max 2 dni, dajmy na to. Na 60 levelu, na Tarmusie, no i na Alku. Bo po prostu tam będę chciał sobie polotać jakieś tam unikaty, hera, no i tam sobie je posprzedaję za jakąś tam drobną cenę. Nie będę tam z ludzi kasy zdzierał, co mi ogólnie tam szkodzi. No to tak, to co możemy osiągnąć tym klanem? No słuchajcie, możemy osiągnąć taki zgrany zespół i na przykład, dajmy na to, wszyscy byśmy potem, tam ci, co oczywiście tam nie grałem, to by zaczęli, mogliby zacząć grać na Berufsie i byśmy też coś w tym stylu, że tam zrobili coś podobnego, tylko po prostu tak pod herosów, nie? No dzisiaj na przykład już karma klanowo biliśmy. Ci wam powiem, że ci może, którzy tam uważają, że ten mój klan jest słaby, nobski, coś w tym stylu, to się mylą, bo klany nobskie to ogólnie są takie klany, gdzie nie ma zgrania i po prostu ludzie tacy słabi są. A u nas są nie tacy bardzo, bardzo słabi ludzie, tylko są tacy nawet dobrzy. I do tego jesteśmy jeszcze bardzo, ale to bardzo zgrani, naprawdę. Tutaj taki... Czekaj chwilę. Aha. No to rzeczywiście, jak wiadomo, ten postoje będę robić takie na 80, no na tym 60, na 83, trochę na setnym zrobię tego postoju, no i tam wydaje mi się, że wszystko będzie dobrze. Na pewno na setnym postoju trochę na żywiole lub na krzyżu, tam trochę postoję po prostu, aby polotać też różne jakieś takie rzeczy. Może akurat jakaś lega by spadła, to wtedy bym się ustawił aż do końca gry. <laughs> Nie no, tam do końca gry to aż przesada, no ale trochę by oczywiście było łatwiej, prawda? O, tu już sprzedajemy te itemy. No i czekajcie, to wszystko? Czekajcie, coś tu... Aha, ja dobra, jeszcze hełm. O. No to... Pff, kurde, tak sobie pomyślałem.
Że rekrutacja do klanu będzie od 160 do 163, no jeśli ktoś, i oczywiście full hero EQ, bo <laughs> inaczej to nie ma w ogóle żadnego sensu. No, słuchajcie, Ignitus More, dlaczego taki nick? No bo Ignitus More to nazwa mojego klanu na świecie Berów. Ta nazwa po prostu bardzo mi się podoba, więc zrobiłem też sobie taki nick. Myślę, że tam nie będzie o tam niektórych spin. <laughs> O, tutaj wybierzemy jeszcze tą grupę. No oczywiście też muszę dodać, że koniec odcinków z Kupsonem. Z Kupsonem już nie nagrywam, tam mam swój powód. No ci, którzy tam uważają, że lubią z nim filmiki, no to po prostu niech sami sobie tam z nim pogadają. On się nazywa na Skype'ie Kupsonek aka Pingwin. <laughs> Nie, to jest naprawdę mistrzu, nie? No tutaj wybijemy jeszcze tą grupę. Ogólnie na siódmym to już bym poszedł na szczury najchętniej. No ale jak wiecie, pewnie niestety, no niestety, naprawdę niestety. No nie mam tutaj błoga, no i prawie tutaj nic nie mam, no bo kurde, jedynie co, no wystarczyłoby błogo, <laughs> tak prawdę powiedziawszy, no ale ja nie lubię latać bez błoga na expach różnych. I też od razu mówię, że całą taką jakby uwagę to poświęcę na właśnie ten świat Majuna. Jak wiecie, tutaj może i są tam wtedy expo pozajmowane i tak dalej, bo te, wiecie, tutaj redów nie ma ani nic. Nawet o, nie wiem, czwartej czy trzy, no, trzeciej w nocy też nie ma redów, no to jest dosyć duże ułatwienie, tak prawdę powiedziawszy. No i właśnie jak wiecie, to na pewno to będzie nowa seria. Z tą nową serią wiąże się to, że na 163 będzie sporo, dosyć naprawdę będzie dosyć sporo różnych takich miksów Gonsa, coś w tym stylu. A wbijam taki level, bo nigdy takiego jeszcze nie osiągnąłem. I oczywiście tak już pooglądałem te różne filmiki i tak dalej, tam oczywiście miksy Gonsa itp. I się uznałem, że naprawdę nie będzie głupim pomysłem tam zrobić pod to klan, naprawdę, bo to wystarczy, że oczywiście najlepiej to by było, jak tam było w tym klanie 10 osób, no ale ciężko ogólnie jest o ludzi na tym levelu. Klan na pewno będzie miał depozyt klanowy, no bez tego to się nie obejdzie. <laughs> Takie jakby jeszcze wydaje mi się, że no, na strój raczej nie będziemy zbierać, no bo to jest trochę za dużo, to jest co prawda 800, na to wychodzi, tak jakby z Paysafe kartem to 800 zł. No i tak wydaje mi się, że ten strój nie jest zbytnio potrzebny, żeby klan był dobry. No oczywiście strój jest po to, aby ładnie wyglądał, żeby cały klan się odróżniał, no na przykład, nie wiem, na hutenie Ernesta Skiller, czy jakoś tak to się tam wymawia. No ten klan ma strój klanowy i <laughs> klan strój klanowy. No i tam z tym strojem klanowym to oczywiście już każdy zna, no bo to jest klan dosyć stary, długo tam no, funkcjonuje i jeszcze powiem wam, że ten klan się nieźle trzyma, bo Jako chyba jedyny klan na Hutenie, no oni nadal mają tę samą grupę, bo na przykład, no jak wiecie, tam w innych klanach, wiecie, ktoś nie gra tam kilka dni, no i wiecie, zbierze się inna osoba, nie? I stoją, nie? A oni stoją na przykład na Toloku, bo oni to jest ogólnie klan Potoloka, nie? Jego plany. Oni stoją na Toloku cały czas te same osoby, naprawdę. No tam, poczekajcie, poczekajcie, może akurat mi się kogoś tam przypomni, chociaż wątpię, bo dawno tam nie stałem. Już jeszcze po tej utracie konta, to w ogóle mi się wszystko pozapominało. Nie, tam raczej nie, teraz mi się nic nie przypomni, no ale dobra, wisi mi to. Tutaj muszę sobie jeszcze pogarniać trochę miejsca przy komputerze. No i napiję się coli, bo co mi tam. No już. Odcinek będzie trwać coś około 20 minut. Oczywiście to nie będzie coś w stylu tego, tak jak ja mówię 20 minut, jest to <laughs> 40. Tylko 20 to 20 tam. Nie będę się ogólnie tam spinał o to, aby czas był dokładny. No i słuchajcie, tutaj na tym odcinku tam na pewno wbiję sobie ten 10. poziom na drugim odcinku, który chyba jeszcze nagram dzisiaj. Oczywiście to na pewno nie będzie tak, że ja będę zmieniać expo i <laughs> będzie z tego nowy filmik. No, odcinek z mrówek będzie na pewno, tak wam powiem. I jeśli po prostu nie wkurzę się, nic mi się tutaj, nie wiem, nie złapie czegoś, nie wiem, no, nie będzie mi wychodziło z klanem, to oczywiście nie będzie coś w tym stylu, że kończę grę, tam usuwam postaci i tak dalej, bo to za dużo będzie męczarni przy tym. Dla mnie to się liczy, abym wbił tutaj ten 11 poziom, bo jeśli już wbiję 11, to będę musiał czekać 3 dni na usunięcie postaci, a no oczywiście jeśli by mnie coś tam w ogóle skusiło. Więc wbijam ten 11 jak najszybciej, żeby po prostu mi się nie odechciało raptem. Zastępca tu mi oczywiście na pewno pomoże, tam mnie jakieś załatwi i tak zaraz zresztą lognę sobie na jego postać i pójdę sobie na żywioła. Nie, pójdę sobie chyba na krzyża, aby sobie po prostu polatać różne takie zbrojki, znaczy <laughs> zbrojki, jakieś hera różne i takie te tam. Chyba sobie też poszukam kochanki, ale to oczywiście zrobię, będę to robić rano. Pamiętam właśnie na Majunie szukałem kochanki już kilka razy jego postaci. Powiem wam, że na chyba 5 tam 6 razy szukania znalazłem chyba wszystkie oprócz jednego. Tak, to było coś na stylu. To aż się zdziwiłem, bo zawsze tak szukam kochanki, ona była zawsze w takich respach, w takich miejscach, znaczy, że tam po prostu mało osób tam chodziło, tak no. No wiecie, tam uważali po prostu, że tam pewnie jej nie będzie, no i po prostu mijali res, bo taki trochę długi był, coś w tym stylu. Cofamy się tutaj do pajęczej groty P2. A czekajcie, on teraz gra, tak sobie teraz sprawdzę. Potępiony.
A nie, gracz wylogowany. No to dobra. Na pewno tutaj będę zarabiać sobie postać. <laughs> Zarabiać sobie postać, Jezu. Zarabiać sobie Q na... No. No pierwszy raz chyba słyszałem, bo ktoś powiedział, że zarabiać sobie EQ. Zarabiać sobie hajs na EQ, na swoją postać i tak dalej. Tam oczywiście jeśli lotnę jakąś legę, która mu się przyda, to oczywiście tam mu zostawię, nie będę taki chamski, że zabieram sobie. Zresztą pewnie jakbym zabrał sobie legę, która jest mi w ogóle niepotrzebna i do sprzedania, to pewnie o to bym miał spinę. Ale mamy taki układ, że jeśli ja lotnę jakąś legendę na mnie, to wtedy ja ją zakładam, ja ją biorę dla siebie, a jeśli lotnę jakąś legendę dla niego, na przykład dajmy na to buty z żywioła, to wtedy po prostu zostawiam mu. No, żebranie, daj mi coś. No, ja po prostu naprawdę nie lubię ludzi, którzy żebrają. No, na przykład na Borusie ludzie zaczynają, a to jest naprawdę, wiecie, jak wiecie, to jest ciężki świat do samogarnięcia i tak dalej, do niepadania. No ja na przykład już długo tam gram dosyć, bo to nie mówię akurat o tej postaci, ale ogólnie tak dużo tam gram. I słuchajcie, i chyba ani razu jeszcze tam nie żebrałem od nikogo, no bo to po prostu w ogóle nie żebram, bo to w ogóle sensu nie ma, to kolegów sobie przy tym nie zbierzecie, no a jedynie co możecie dostać to kopa w dupę, <laughs> tak brzydko mówiąc. Jakie tam brzydko, prawdę powiedziawszy. <laughs> O Jezu. No, już jest 60% wbitego levela. Na 10 już spokojnie chyba będę mógł iść sobie na te moje ulubione expo, czyli szczury. Dzisiaj będę tutaj wbijać cały czas, bo jak wiecie, już gram 17 minut, to jest tak w ogóle dużym czasem. I mam dopiero 10 level prawie. 6 godzin na pewno tu będę expić, a po prostu wyekspić jak najwyższe, rozumiecie, o co chodzi, nie? No, questy będę robić tak, na przykład dajmy na to, kurde, nie biorę tych, nie chcę mieć tych rzeczy. Questy będę robić coś w stylu tego, że na przykład dajmy na to jest quest u Gabriosa Fitan, to na początek tego pierwszego to zrobię tak na szybkości tego z tym testem. Drugiego zrobię tak, że pójdę sobie, tak po prostu pójdę sobie, żeby robić wszystko jak najszybciej oczywiście, to pójdę sobie do tego Rysia tam Fitan w zajeździu Makiny. Potem jak już będę miał iść do tego Zdzisia w Karkahan, to po prostu pójdę sobie expić do 18 i dopiero tam pójdę, aby już móc zrobić od razu sobie teleport. Na 13 oczywiście, jak będę tam przechodzić albo coś w stylu, to zrobię teleport, a przy tym ubiję tą łapę, aby zrobić jej tą głowę, bo ona jest tam bardzo potrzebna. Jak pewnie nie wiecie, ona jest w Dolinie Is. No, <laughs> zresztą ci, którzy nie wiedzą. Nie, czekajcie, ona jest w Orlej Grani, tak, tak, tak. W Dolinie Is to jest ten Lindaran, który tam robi questa na... U którego tam musimy tam z nim gadać, żeby tam... On nam każe tam zlecić, on nam każe zlecić. On nam po prostu mówi, abyśmy zabili żywioły. No, 10 level już jest.
Dobra, tam co mi szkodzi, pozbieram sobie te śmieci. Nic tam prawdę powiedziawszy nie mam do tego. Jeszcze tylko jeden level, naprawdę. Wydaje mi się, że będzie to dosyć takim dobrym, jakby to powiedzieć, nadmiarem do takiego jakby powodu, aby nie usuwać postać, no bo naprawdę ja przez na przykład 3 dni to ja nigdy nie robię tak, że usuwam wszystkie rzeczy, a dopiero potem usuwam, potem czekam te 3 dni. Ja po prostu na samym początku to tak jakby nic nie robię, coś w tym stylu. Trzymam postać i jeśli po prostu na przykład zachce mi się tam znowu grać, to znowu wchodzę. Jeśli po prostu mi się przez jakiś czas nie będzie chciało grać albo coś w tym stylu, to po prostu nic nie będę robić. No, dzisiaj mam zamiar dobić taki 30, 35 level. Jutro spróbuję wbić 50. Jeśli mi się nie uda, no to, a zresztą jutro jest, jak wiecie, Wielkanoc, no to raczej tego 50 nie wbiję. No i oczywiście ciężko też może być, bo ja tutaj oczywiście na pewno będę zlatać na samym początku ze zwykłym EQ. Potem tam jakieś unikaty się znajdą, a może potem jakieś hera tam zależy. Jak wiecie, to jest X na speedzie, więc no taki jak najszybciej, żebym po prostu wbił ten 163. No i tak wydaje mi się, że tam popatrzę, czy są jakieś itemki różne takie heroiczne na 163. Bo jeśli tam ich ogólnie nie będzie, to chyba wbiję 162, po prostu dłużej wtedy postoję na tym gonzie. Chociaż tak jak wiecie, na tym levelu to już wolno exp leci. I się wie, naprawdę, bo ja to się chyba cieszę z tego wszystkiego, że już od setnego. Nie, czekajcie, od setnego? Ta, od setnego to już po prostu będzie łatwiej, bo zarobek sam już będzie z expa. O, speed seller. Ładniejszy. O. Jest, czekajcie, ten dodatek się F... MF? Nie, czekajcie. NF? Kurde, jak ten dodatek FM? Czekajcie. A, no, no. Tak, ten dodatek. Bardzo fajny, już wam pokazuję, o co chodzi. Czekajcie, zrobimy... O tak, już będę klikać. O, widzicie, już mi tutaj samo nie wyskakuje ta ramka, ona naprawdę <laughs> bardzo mnie denerwuje. Dobra, odcinek już trwa 20 minut, więc już ponad 20 minut. No więc sprzedajemy te itemki. Ustawiamy się w takim miłym miejscu między nimi. O, nie mogę. O nie, dobra. To około Ksenii, coś z tego co postoję. No i z wami się żegnam. Siema, do usłyszenia w następnym odcinku z serii Od Zera do Goonsa. Yo.